Hej, hej, witamy was na naszym kanale. No to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj jestem z moją mamusią. Lecz ona tutaj nie jest ze mną w grze, tylko będzie tutaj...
Będę obserwatorem.
Tak, mama będzie obserwatorem. Jesteśmy teraz w szpitalu i chyba musimy uciec z tego szpitala, bo on jest jakiś nawiedzony. Zobaczcie, jaka piła. Ej, wejdę tutaj.
O rany, tak tu traktują pacjentów?
Ua! I po mnie.
O nie, Monika.
O nie. Ło, dobra, znowu jestem tutaj na szczęście. Ło, dobra, zobaczcie.
Dobra, może próbuj przez okno.
Ole. Ha, no nie, chyba się nie uda. Okej, tu jest zamknięte. Ten gościu pokazuje, żeby tu iść. O, tutaj trzeba otworzyć. Hop! Szybko! Jej! Dobra, idziemy. O, latające bloki!
Musisz przeskoczyć po tych klockach.
O nie, chyba mi się nie uda. Hop!
Uda ci się, uda.
Wow, jestem super gracz.
Dawaj, dawaj!
A, i, a, ostatni, super!
Świetnie.
Woohoo! O, może chcę kolę, chcę kolę, albo nie chcę Pepsi. O, nie ma. Okej, co tu będzie? O nie! To jest lawa? Hop!
No, uważaj, uważaj, żebyś nie spadła, bo to, to pewnie jest bardzo gorące, Monika.
Wow, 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 zobacz, mama, góry!
Jaki widok, wow, super.
Chciałabym tutaj mieszkać, ale mega, chciałabym się tam w ogóle wspiąć. A ty, mama?
No pewnie.
Okej, idę.
Dobra. Co to jest?
Szkielet! Och, okej, ten gościu znów pokazuje, żebym szła tutaj. Hop, hop.
Dobra, skacz, uważaj, uważaj, szybko, szybko.
Zobacz, tutaj są kości! Wyjęli z pacjentów kości i tutaj poustawiali. Muszę po nich skakać.
No musisz, inaczej się nie uratujesz.
Hop, żebym tam nie wpadło. Zobaczcie, jaki tam jest ogromny.
Jak tam jest głęboko, nawet nie widać końca.
No. Och, ej, chwila. O, o, o nie, żeby mnie zaraz ten szkielet tylko nie złapał.
Dobra, uważaj, uważaj, równowaga, super.
O, o, szkielet. O, jaki ogromny.
Jaki wielki, no.
Nie, już się boję. Jak będę ja musiała tam na niego wskoczyć? O nie, o nie, oby nie. Dobra, lecimy. O, tutaj będzie bardzo prosto.
Prościzna, tak.
Mhm, tak. Dobra, już.
Dobra, ciekawe, co będzie za tymi drzwiami.
Tak, a na szczęście nie trzeba iść do tego szkieleta. <gasps> O, dzień dobry, gościu. Dobra, idziemy. Co to są? Jak to się nazywa?
Nie wiem, jakieś takie stołeczki? <laughs> Co?
To są takie szczepionki.
Szczepionki powbijane, tak, strzykawki powbijane.
Widzisz? Co tam jest? Ej, ale którędy?
Nie mam pojęcia, ale tam jest bardzo głęboko.
Kto, gdzie ja mam zejść? Ja muszę tam zeskoczyć? Nie. Dobra, uwaga, mama. Trzy, cztery.
Cztery.
Ła!
No i co? Nie jest tak źle.
Żyję, no.
<laughs>
Dobra, o nie, kolejne kości. O, to już z innych pacjentów. Dobra, lecimy.
Dobra. No uważaj, bo chyba tam pod spodem jest coś gorącego.
Lawa, tak, to na pewno jest lawa. Nie, oby tutaj ona nagle się nie podniosła.
Dobra, śmigaj po drabince.
Uuu, ale się fajnie idzie po tej drabinie, super. Dzień dobry, gościu. <gasps> Ła, mam speeda! Patrz, jak szybko!
Ale szybko, no.
Ło, prawie bym spadła.
Super. Ale przebierasz nóżkami. Tup, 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 tup.
No.
<laughs> Oh no.
Ła! O nie. Gdzie tam trzeba było zejść? Dobra, lecimy. Tu w ogóle są jakieś diamenty czy coś? Nie wiem. No dobra. O nie, tutaj mi się wtedy nie udało.
I znowu... O, udało się teraz. O nie.
Nie. Dobra, wiem już, gdzie muszę wskoczyć. O nie, to jest mega trudne. Proszę pana.
Dobra, dasz radę.
Ła! Uda mi się, jestem super ninja.
O.
O nie, ale to jest trudne. Nigdy chyba tego nie przejdę.
Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Jeszcze raz, tak. Muszę jakoś uciec, przecież nie mogę się teraz poddać. Już dużo drogi przemierzyłam.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Dobra.
Patrz, jak ci idzie super.
Jej!
Świetnie.
Super! I ostatni i...
No i...
Uch, dobra, skończył mi się speed. Jej! Woohoo!
Brawo! Super, udało ci się.
Teraz muszę tędy wejść? A nie, to jest winda. O, ale szybka. Już jestem na samej górze. Aha, lol. Okej, mogę to...
O, tu nie można.
A! Ha, przeskoczyłam. Udało mi się. Dobra. Aha, czyli ja tutaj, pamiętacie? Tutaj wskoczyłam. <gasps> I znowu tu wskoczyłam.
O nie.
O nie, poczekajcie, muszę... Dobra, wpadnę do...
I znowu ta ciężka przeprawa.
Nie, nie, wpadnę do lawy i to wtedy mnie tam cofnie. O dobra, na szczęście. No, no i tutaj właśnie wtedy wskoczyłam, tak jak widzieliście. I teraz muszę iść tu.
O nie. A co tu się wyprawia?
O nie, żebym tylko ja tak nie skończyła.
Monika, musisz szybciej stąd uciekać, naprawdę.
No, tu są jakieś kamery.
Tu jest bardzo niebezpiecznie w tym szpitalu.
O, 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 żeby ta piła mnie tutaj nie... Weszłam do jego buzi!
A no, patrz ile ma zębów.
No, liczymy. Raz, dwa, trzy, o, chyba ze sto.
<laughs>
Dobra, tu są jakieś... Ślina jego.
Ble.
A tu jest gardło.
To migdałek.
Gar... O, migdał.
<laughs> Migdał.
Ła!
A tu jesteś w żołądku. Widać, co ostatnio zjadł.
Ojeju, tak widać.
Było przez chwilę.
O, matko. Dobra, wchodzimy tutaj. Co to to jest? Czy każdy człowiek ma takie coś w swoim organizmie?
No, coś pewnie podobnego.
Uch.
Ciekawe, gdzie wyjdziemy.
Okej. Co to? Serce!
Serce! Tak.
Okej. Ej, ja nie mogę chyba na te, na te fioletowe wskoczyć, co nie?
No pewnie nie.
<gasps> Serce bije! Ale koks, dobra.
Ten gościu jeszcze żyje, ale...
Weszłam do jego serca. Wow!
Wow.
Ono jeszcze żyje.
Jeszcze żyje.
Ale już zaraz może go ta piła uciąć na malutkie kawałki. Wow. Dobra.
A tutaj gdzie?
Gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, skaczę tutaj gdzieś po jakichś kostkach. Ło! Ło! Y, poczekajcie, w co ja teraz wpadłam? W jakieś... Ech, mamo, co to jest?
No nie wiem właśnie, jakoś dziwnie to wygląda.
Jak myślisz? Dobra, już... A to? <gasps> Dobra, aha, ja już wiem. Tutaj jest tylko jedna droga poprawna. O, właśnie, jedna jest taka... Okej, tu wszystkie są takie fake, a ta jedna jest poprawna. Dobra, która to jest ta dobra?
Mhm.
Mamo, jak myślisz, która?
Środkiem może idź.
O, o nie, pojawiam się na samym początku.
A...
Które to były? O nie, to nie będzie takie łatwe, jak mi się wydawało.
Czy...
Dobra, mama, musisz zapamiętywać. Okej, prawa.
Dobra, tu było po prawej. Tu było po lewej.
Tu była lewa. Prawa, lewa.
Tutaj poszłaś środkiem, było źle, czyli musisz teraz lewe.
Dobra. Czyli trzeba lewą, dobra.
Lewa, prawa, lewa.
Czyli prawa, lewa i lewa.
Dobra. Lewa.
Lewa?
I...
Okej. Dobra, mam pomysł. Ja tutaj mam taki sposób.
Jaki?
Taki. Dobra, prawy jest poprawny.
Wow, super jesteś.
No, widzisz?
<clears throat> A to są żebra chyba.
Dobra. Ja myślałam, że tutaj... Ano, ja myślałam, że to jest trawa i że już wyś- wyszliśmy na wolność. No, ale to nie jest trawa.
To nie trawa, to kręgosłup i żebra chyba.
Tylko to jest jakiś... Tak, ale to jest jakiś smar zielony. Co nie?
No.
Co to może być? To jakieś złe bakterie się chyba tutaj dostały do tego organizmu.
No nie wiadomo.
Kręgosłup! Wow! Dobra, liczymy kości. Raz, dwa. Lecimy na górę.
No chyba nie policzysz, trochę ich tu za dużo.
No, ej, a tam jest znowu serce?
No nie wiem, czekaj, zaraz zobaczymy, jak dalej pójdziesz, wyżej.
Dobra. Można mieć dwa serca?
No dwa to chyba nie.
Tu, tu, tu. No serce! Nie, to jest jakieś coś innego. No dobra, nie będę wnikać. Wchodzimy na górę. Hop, żebym tylko nie... <gasps> O nie, to są te... Oha. Dobra.
Oho, głowę ci urwało, ale, ale to nic.
<laughs> Głowę mi urwało. Dobra, i przechodzimy. Okej. Ach! Dobra, muszę bardziej uważać.
<laughs> Bardzo musisz uważać.
Hop, dobra.
I teraz?
Hop. Muszę tak chyba po jednym przechodzić.
No i tak chyba najlepiej.
I jej!
Dobra, super, udało się.
Okej, co to jest? Ła, speed znowu! Ej, to są jakieś kupy. Co nie? Takie brązowe.
No, za szybko, za szybko, nie szalej tak.
Dobra, ale zobacz, to są kupy.
<laughs> Nie, no gdzie kupy.
To może jakieś parówki on zjadł. I to są parówki. Ej! Dobra, mam pomysł, jak to przejść. Tak muszę bokami. Dobra, raczej nie wypalił mój pomysł.
Coś, coś na zakręcie cię strasznie przewraca.
No dobra, ale już wiem gdzie. Dobra, muszę tutaj to przeskoczyć i tutaj tym bokiem. Tutaj tym! Ła! Ła!
Wow, udało się. O.
Kibel. Jestem w kiblu. Teraz muszę wejść tutaj. Nie.
Ble, fu.
Ale ohydne.
Patrz, jak tu brudno, fu.
Czemu tutaj ze szpitala doprowadziło mnie do jakiegoś kibla? Dobra, tutaj będzie trudny parkour. A ja cały czas myślę, co to jest tu zielone, co nie? Takie coś dziwnego.
No, no, takie dziwne. Jakaś toksyczna taka substancja, nie?
No.
Zawsze takie jakieś toksyczne mają taki kolor.
Tak. Mhm. Dobra, ale tak naprawdę to ten parkour nie jest aż wcale taki trudny, prawda?
No, całkiem nieźle ci idzie.
Już!
Wyszłaś.
Udało się!
Wow, super.
Jestem na wolności! Juhu! Mega, ej! Dobra, ja najbardziej to lubię. Na samym końcu są takie różne fajne zadanka. A to jest coś mega. Patrzcie. Tadam!
O, ja cię, jak wysoko.
I tam było to okno. Na początku. Muszę do niego podejść.
No, z tymi łóżkami, co tego gościa cię opiło?
Dobra. Ła!
Nie wpadnij tam znowu, uważaj.
Ej, ano.
<laughs> Bo będziesz musiała uciekać.
Och! To jest to właśnie okno. O, dobra, ale już spadłam. Dobra, kochani, i to będzie koniec na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy podobają wam się takiego typu y, filmy. Subskrybujcie oczywiście nasz kanał z dzwoneczkiem i dawajcie łapencję w górę. I napiszcie w komentarzu, w jaką grę mamy grać w następnym filmiku. Dobra, i my się z wami żegnamy.
Żegnamy!
Pa!
Pa, pa!